Hejka kochani, witam Was w nowym filmie. E, witam Was dzisiaj z mojego ogródka. Wciąż jest pełnia lata, ale ukryłam się tutaj w cieniu, nie jest tak źle. E, pomyślałam, że będzie tak miło, zielono, kojąco, jak nagram ten live update dla Was właśnie z ogródka. Mm. Więc y, przejdźmy do rzeczy. E, zacznę od tematu, który pewnie interesuje większość z Was, a, e, a mianowicie update na temat mojej pracy. E, jeżeli może oglądaliście Q and A, to wiecie, że pracowałam jako Q A, jako tester, e, w pewnej firmie tutaj, e, w Jacksonville e, i pracowałam tam przez osiem lat. Jeżeli jesteście tutaj już od dawna, e, to nawet w moim filmie o święcie dziękczy-, na święto Dziękczynienia wspominałam o tym, że moja firma ma problemy, że zwolnili oni pięćdziesiąt procent ludzi, więc chyba to było dwu-, dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, gdzie zwolnili pięćdziesiąt procent ludzi, y, połowę admina. I ja wtedy się uchroniłam przed tymi zwolnieniami. E, tak naprawdę mój zespół Q A, który miał wtedy sześć osób, został totalnie, em, zniszczony. Zostałam tylko ja wtedy, więc no fajnie, cieszyłam się, że mi się udało utrzymać tę pozycję, ale no bardzo byłam niezadowolona z tego, że no jakby zostanę sama i zupełnie zmieni się cała dynamika mojej pracy, to jak ona wygląda. Y, no i tak też się stało, powiem Wam, że przez te ostatnie dwa lata, półtora roku, dwa lata, moja praca wyglądała już zupełnie inaczej. Ja bardzo lubiłam swoją pracę, bardzo lubiłam być Q A, bardzo lubiłam to, co robiłam. E, wydaje mi się, że dużą częścią tego, że lubiłam tak swoją pracę, było to, z kim pracowałam. E, cały mój zespół był bardzo fajnie zgrany, mieliśmy bardzo fajne procesy, e, organizacja naszej pracy była bardzo fajnie zro-, wymyślona, e, i po prostu dobrze się pracowało. I oczywiście to wszystko się zmieniło, gdy zaczęły się te masowe zwolnienia niestety. E, I te ostatnie lata, zwłaszcza ostatnie miesiące, już trochę się męczyłam i faktycznie no, nie lubiłam, nie lubiłam za bardzo swojej pracy. E, wciąż jakby nie szukałam niczego innego. E, wydaje mi się, że je-, jest kilka powodów, dla których nie szukałam pracy, wiedząc, że sytuacja w firmie jest niestabilna, em, i że te zwolnienia mogą, e, dalej być. E, jednym z nich było pewnie to, że to była dla mnie też wygoda, ponieważ jeżeli, e, nie wiecie, ja pracowałam z domu I pracowałam cztery dni w tygodniu. No niestety po pewnym czasie, właśnie od kilku miesięcy zmienili to na cztery i pół dnia, czyli w piątki pracowałam cztery godziny. E, I było to po prostu dla mnie wygodne, że pracuję z domu i tak naprawdę po tych całych zwolnieniach tej pracy też było trochę mniej, więc nie byłam jakaś, wiecie, super, super zajęta, nie musiałam siedzieć osiem godzin non-stop pracować, tylko wiadomo, zrobiłam swoje, zrobiłam co miałam zrobić, tak naprawdę był dość, było dość chillowo. Ale głównym powodem, dla którego nie szukałam pracy, mimo że wiedziałam, że te zwolnienia, że ta firma no chyli się ku upadkowi, było to, że jak wiecie, um, ciągnęło mnie do y, robienia ciasteczek. Y, powiem Wam, że ja nigdy tak naprawdę nie miałam odwagi, żeby po prostu zwolnić się i zacząć robić ciastka. Mimo że lubię, mimo że do tego podchodzę bardziej z entuzjazmem i z pasją, no to jednak stabilna praca na etacie, stały dochód, wiecie, praca zdalna, no to jest to jednak wygodne i jest taki strach, taki opór przed rozpoczęciem swojego biznesu, ponieważ wiadomo, jesteś odpowiedzialny wtedy za wszystko. Jest to bardziej stresujące, ma się może jakby większą swobodę, ale no jest to bardziej stresujące. Ale dlatego właśnie nie szukałam tej nowej pracy, ponieważ jakby straciłam ten zapał do Q A, e, przez to, jak, no, jak te ostatnie miesiące wyglądały i właśnie byłam bardziej zaangażowana w ciastka, więc e, pracowałam tam z takim nastawieniem, dobra, zobaczę co będzie, zobaczę jak długo ta firma się utrzyma, może zostanę po prostu do samego końca. E, I właśnie po tej pierwszej fali dużych zwolnień, gdzie zwolniono pięćdziesiąt procent osób, jakiś rok później zwolniono kolejne dwadzieścia pięć procent e, i jakimś cudem znowu się wtedy uchroniłam przed tymi zwolnieniami. E, Ale powiem Wam, że cały mój dział I T, gdy przed tymi pierwszymi zwolnieniami miał on pięćdziesiąt cztery osoby, a już te ostatnie tygodnie, zanim mnie zwolniono, to całe I T miało cztery, cztery osoby, pięć osób, więc widzicie, jak bardzo źle się tam zaczęło dziać, że z tak dużego departamentu zostało tylko cztery pięć osób. A powiem Wam, że były też takie dni, kiedy się zastanawiam, po co oni w ogóle mnie jeszcze trzymają. Jakby ja już praktycznie nie mam co robić. Takie były dni, że mówię, co ja tu robię? Nie mam co robić, ponieważ jest jeden deweloper i tak naprawdę nie ma dla mnie aż tyle pracy. Więc no, były takie dni, gdzie ja siedziałam i no naprawdę nie miałam co robić. No i wiecie, no fajnie, no pieniądze lecą, ale jest, jest to dziwna sytuacja ogólnie, że no wiecie, pracujecie, a no nie macie za bardzo co robić. Więc yy, mówię, dobra, Zobaczymy, zobaczymy, co będzie z tą pracą. Ja wtedy też trochę bardziej zaczęłam się skupiać na ciastkach, trochę zaczęłam się bardziej reklamować, żeby zobaczyć, czy w ogóle to ma potencjał, czy jest zainteresowanie. I zainteresowanie jest. Powiem Wam, że y, ciasteczka są dość popularne. Tutaj w mojej okolicy jest kilka dziewczyn, kilka kobiet, które się tym zajmują, widzę. Ale to nie jest taki przesycony rynek, powiedzmy, żeby nie móc jakby zacząć, żeby nie móc się wbić w niego. Więc właśnie już wtedy, pracując jeszcze, tak jak mówię, dążyłam do tego, żeby ten biznes troszkę bardziej rozwijać. No i w końcu nadszedł ten dzień, jak babeczka z H R u do mnie napisała, czy, ma, czy mam kilka minut, no to już wiedziałam, o co chodzi. Ja mówię, no pewnie, pewnie, że mam kilka minut, nie? No i wtedy właśnie, wiesz, no powiedziała mi, że no, że firma, że cięcia, że wiesz, źle sobie radzi, no i niestety, wiecie, mus-, musimy się pożegnać. Um, I powiem Wam, że autentycznie, serio, teraz Wam mówię, że nawet nie było mi smutno. To już było kilka tygodni temu, to nie jest, wiecie, tydzień temu, to już kilka tygodni temu było. I mówię, nawet nie było mi smutno. I to jest coś, czego się spodziewałam. Znaczy, szczerze mówiąc, myślałam, że to może się wydarzy pod koniec sierpnia, ale jakby troszkę szybciej się to wydarzyło. I jakby, no mówię, to nie było dla mnie zaskoczenie, spodziewałam się tego, ale zawsze właśnie w głowie miałam ten mój plan B, czyli ciasteczka, więc yy, tak naprawdę od razu przeskoczyłam w tryb yy, ciastkara full time, więc tak naprawdę nigdy nie czułam się, jakbym była, wiecie, na bezrobociu, ponieważ zamiast pracować, wiecie, full time przy komputerze, no to po prostu skupiłam się bardziej teraz na ciastkach, już tak naprawdę na sto procent. Możecie też widzieć, że jest mnie troszeczkę mniej na YouTubie. Właśnie w ostatnim czasie było mnie trochę mniej, ponieważ musiałam sobie to wszystko poogarniać, poplanować, jak do tego wszystkiego podejść, co dalej. Wiecie, tak naprawdę <laughs> to miałam tak, tak bardzo dużo pracy, jeśli chodzi o, o ciastka, ponieważ musiałam pomyśleć, jak ugryźć to od strony marketingu, ponieważ chcę, żeby mnie ludzie rozpoznawali, żeby ludzie wiedzieli, że w ogóle istnieje, więc wiecie co? Właściwie do tego tematu za chwilę przejdę, ponieważ chcę, nie mam żadnych notatek, a nie chcę, żeby to było chaotyczne. Um, więc już zamykając temat mojej pracy korpo, Nie chciałam po prostu wracać do korpo, więc daję sobie jeden rok, daję sobie rok na to, aby rozwinąć mój interes ciasteczkowy. Jeżeli to nie będzie przychodziło, przy, przynosiło mi dochodu, jeżeli to nie będzie wystarczające, no to wtedy będę szukała normalnej pracy na etacie, będę próbowała wrócić do Q A, e, ale chcę sobie dać szansę, chcę spróbować, e, czegoś swojego, chcę spróbować tych ciastek, no i zobaczymy, jak to pójdzie. No mówię, nic złego w pracy, em, na etacie. E, na pewno to jest fajnie właśnie mieć ten stały dochód, mieć te, wiecie, benefity, to wszystko. E, ale ja teraz jestem w takim momencie życia, wiecie, mam Olego, mm, on jest malutki, a jeżeli, e, nie wiecie, no to w Ameryce tak naprawdę nie ma urlopu macierzyńskiego, macie te kilka tygodni, często bezpłatne. E, więc teraz, kiedy jestem w tej fazie życia, gdzie mam to małe dziecko, gdzie na pewno chcę mieć więcej tych dzieci, e, ważne jest dla mnie, żeby mieć tą elastyczność w pracy, więc wiecie, jak, ma, jak mam czas, no to zrobię ciastka, jak nie mam, no to nie będę robiła tych ciastek. E, wiecie, mam też YouTube, YouTube też jest moim źródłem dochodu. Jest to wciąż mały kanał, nie ma z tego jakichś szalonych pieniędzy, zwłaszcza kiedy tak rzadko dodaję filmy, jak w tym miesiącu. Musicie mi wybaczyć, widzicie, e, trochę się u mnie zmieniało, więc, e, no nie miałam do końca tak głowy, żeby robić YouTube, ale już mam plany na kolejne filmy, więc będziemy dalej działać. Mm, więc no mówię, mam nadzieję, że ten kanał też się rozwinie i będę mogła też bardziej polegać na dochodzie z kanału, e, ale chwilowo idziemy w ciasteczka i mam nadzieję, że się uda, tak jak mówię, daję sobie rok, no i zobaczymy, gdzie to nas zabierze. Em, więc tak, to jest update na temat mojej pracy. Jeszcze zanim przejdę dalej do tematu, e, ciastek, jeszcze chcę tylko szybko wtrącić, e, kolejny ważny update życiowy, nasz stary dom. Sprzedaliśmy nasz stary dom, co jest naprawdę, e, wspaniałe, ponieważ obecny, obecny rynek nieruchomości jest, e, dość trudny dla sprzedających. Jest mnóstwo domów na sprzedaż. Jest więcej domów na sprzedaż niż chętnych do kupienia domów, więc aby sprzedać dom, to trzeba się troszeczkę namęczyć i musicie, mm, musicie naprawdę czymś zachęcić tego klienta. I powiem Wam, że nasz dom był na rynku nawet nie tak długo, ponieważ nasz dom znalazł kupca po sześćdziesięciu jeden dniach na rynku. Czyli był dwa miesiące na rynku i znalazła się osoba chętna, żeby go kupić. Um, I powiem Wam, że to jest dobrze, ponieważ średni czas domów na rynku teraz to są cztery miesiące, sto dwadzieścia dni, więc naprawdę połowa tego czasu to super. No i wiecie, no nie uśmiechało mi się płacić, e, po, podwójnej hipoteki na ten dom i na stary dom, zwłaszcza w naszej, w mojej obecnej sytuacji. E, więc no idealnie się wszystko w czasie zgrało, że udało nam się sprzedać tamten dom. Nie musieliśmy płacić, e, dwóch kredytów. E, i powiem Wam, że też, e, trochę się martwiliśmy po jakimś czasie, ponieważ powiem Wam, że przez miesiąc nie mieliśmy żadnej oferty, nie mieliśmy chyba żadnej, e, mm, Żadnej osoby, która chciałaby by przyjść i nawet zobaczyć ten dom. I to było dla mnie takie z-, y, szokujące, ponieważ wiecie, no my dużo pracy włożyliśmy w ten dom i on ładnie wyglądał, ale ja rozumiem, że lokalizacja to jest klucz. Jeżeli wasz dom jest w dobrej lokalizacji, nawet jak jest piękny, no to może być go trudno sprzedać. I nasz dom był ładny, lokalizacja nie była najgorsza, ale nie była też to top lokalizacja. E, więc no, e, nie, nie, nie próbowałam, nie martwiłam się tym jakoś za bardzo, ponieważ wiedziałam, że średnia długość domów na rynku teraz to jest cztery miesiące, e, więc jak po miesiącu się nic nie działo, no to byłam troszkę zaskoczona, ale nie zmartwiona. Więc no mówię, po dwóch miesiącach się sprzedał. Może mam nadzieję, że nie słyszycie tego hałasu, bo ktoś, e, dmuchawą spróbuję to wyciszyć. Więc, em, mówię, sprzedaliśmy tamten dom i teraz mamy tylko ten, e, na tym się możemy teraz skupić i no mówię, wielka ulga, bardzo się cieszymy i mam nadzieję, że ludziom, którzy kupili ten dom, będzie się tam dobrze mieszkało, ponieważ nam się dobrze mieszkało, mamy tam bardzo dobre wspomnienia i powiem Wam, że jak byłam tam już ostatni, ostatni raz, wiedziałam, że już więcej nie będę mogła wrócić do tego domu, to naprawdę było mi tam, było mi bardzo smutno, jakby chodziłam po każdym pomieszczeniu, nawet teraz <laughs> się wzruszam, ponieważ wiecie, chodziłam i sobie tak myślałam, o, a tutaj Oli zrobił swoje pierwsze kroki, a tutaj siedziałam z nim w fotelu i go trzymałam, jak był <laughs> niemowlakiem. Oh my god, jestem głupia. Dobra. <laughs> Więc no mówię, byłam e, wzruszona, ale e, no mówię, ale to są dobre wieści. Dom sprzedany, problem z głowy. Teraz jesteśmy tu i jest wszystko fajnie. E, I teraz, e, wiecie co, nie chcę, żeby ten film był za długi, ponieważ nagrywam na dworzu, ta kamera się na pewno przegrzeje. E, więc chcę jeszcze przeskoczyć do kolejnego tematu, jakim jest e, co dalej. Więc jak już wspomniałam, e, ciśniemy ciasteczka. I przepraszam, przepraszam wszystkie osoby, którym już jakiś czas temu napisałam, że nagram film, e, wiecie, one oh one, jak, jak się robi ciasteczka, jak się robi lukier, to będzie, ale wiecie co, <laughs> Pro-, y, dla, największym problemem dla mnie, żeby to nagrać, jest to, że y, często dekorowanie ciasteczek zabiera mi kilka dni, ponieważ Oliver jest w domu. Więc to nie jest tak, że ja mogę sobie poświęcić, nie wiem, pięć godzin non-stop i przygotować ciastka, przygotować lukier, usiąść, dekorować i omówić wam to wszystko, bo często jest tak, że popracuję godzinę, muszę zrobić sobie dwie godziny przerwy, bo Olim się muszę zająć. Potem go przejmie Bartek, ja znowu przez godzinę coś zrobię. Potem on pójdzie spać i o dwudziestej drugiej sobie usiądę i dalej kontynuuję. I to, wiecie, te światło zmieniające się dzień, noc, dzień, noc, inny outfit, e, kolejny dzień. Więc ja to nagram, obiecuję wam.
Ale no, z czasem jest tak trudno, więc no też zbliża się ta duża zmiana dla nas, jaką będzie wysłanie Olka do żłobka. Wydaje mi się, że oficjalnie Oli pójdzie do żłobka od października. Muszę z Bartkiem jeszcze przejrzeć te żłobki tutaj w okolicy, zobaczyć, który nam najbardziej odpowiada, zobaczyć, czy nie ma tam listy oczekujących, ponieważ wiecie, na fajne żłobki to jest lista oczekujących. Um, ale plan jest taki, aby poszedł od października, ponieważ przechodzę do kolejnego punktu, do kolejnego update'u, jest to, że będę sprzedawcą na Farmers Market. Farmers Market to jest taki po prostu ryneczek, gdzie ludzie, sprzedawcy rozkładają się, rozkładają swoje stoły, rozkładają swoje namioty i sprzedają swoje produkty. Może to być rękodzieło, to mogą być świeże produkty z farmy, to mogą być ciasteczka. Więc znalazłam market, który jest dość... Jest dość nowym marketem, ponieważ pierwszy był dopiero w kwietniu, ale już cieszy się dość dużą popularnością. Lokalizacja tego marketu też nie jest zła, ponieważ jest dość blisko mm, ruchliwej drogi, więc wiecie, ludzie zobaczą, o coś się dzieje, market, zjadę, zobaczę. E, więc e, też Oli właśnie dlatego musi iść do żłobka, ponieważ ja muszę mieć czas, aby przygotowywać wszystkie te produkty na te markety, więc to będzie troszeczkę pracy mnie kosztowało. A myślę, że dla Olego też to będzie dobre, żeby zacząć spędzać czas z innymi dziećmi, bo on jest, powiem Wam, bardzo do mnie przyklejony. On jest ze mną non-stop i on jakby widzę, że ma potrzebę, żebym ja ciągle była obok. I wydaje mi się, że dobrze mu to zrobi, jak będzie z innymi dziećmi, z innymi ludźmi, nie będzie ciągle ze mną. I też widzę, jak on reaguje na inne dzieci, jak on entuzjastycznie reaguje na inne dzieci i jak jest zaciekawiony, gdy widzi inne dzieci. Więc myślę, że będzie miał dobry czas w żłobku. E, oczywiście ten moment będzie dla mnie straszny, łamiący serce i będę przesmutna, ale e, wydaje mi się, że dobrze mu to zrobi i że nie będzie, wiecie, nie będzie smutny. Wydaje mi się, że jak tylko go zostawię, no ta chwila na początku na pewno nie będzie łatwa. E, ale jak już, jak on mnie nie widzi, tak jak wiecie, w domu widziałam, że jak były opiekunki, jak przyprowadzałam, znaczy jak zatrudniałam opiekunkę, żeby mi pomagała, gdy pracowałam, no to on dobrze spędzał czas z opiekunką, się nie przejmował, bawił się, więc myślę, że tak samo będzie w żłobku, on będzie tam miał dobry czas, będzie się bawił z dziećmi, a ja będę mogła w spokoju pracować. Te markety, ten market, na który się zapisałam, jest co niedzielę i trwa tylko cztery godziny, więc y, będę miała, wiecie, tą ekspozycję na klienta, więc ludzie w końcu mnie zobaczą, zapoznają się z moją marką, zobaczą, co oferuję, więc powiem Wam, że, że jest to bardzo eks- ekscytujące.
Jestem teraz na etapie zbierania wszystkich potrzebnych rzeczy na ten market, wiecie, stoły, obrusy, e, jakieś tam logo, e, wszystkie rzeczy, które są potrzebne, żeby towar ułożyć, więc no jest to bardzo e, ekscytujące, powiem Wam. E, mimo że jestem introwertykiem i moment, e, kiedy myślę o tym, że będę musiała sprzedawać bezpośrednio do ludzi, jest to troszeczkę stresujące, ale wydaje mi się, że e, na początku będzie troszeczkę stresik, a potem się rozkręcę. Oczywiście będę nagrywała vlog z tego całego wydarzenia, to będzie ekscytujące, fajnie będzie móc później go obejrzeć e, po jakimś czasie, wrócić do tego mojego pierwszego marketu. E, więc e, to jest właśnie plany na kolejne tygodnie czy miesiące. E, jeśli chodzi o e, ciastkary, to właśnie ten najbardziej em, pracowity czas w roku dla nich to właśnie jesień e, i zima, więc myślę, że będę miała właśnie dużo pracy i jestem pozytywnie nastawiona. Y, Nawet nie chodzi mi o nie wiadomo jaki zarobek, tylko właśnie o to, żeby ludzie y, mnie zaczęli w ogóle o mnie słyszeć. Cieszę się, że będę miała okazję robić ciastka, które ja chcę zrobić, ponieważ do tej pory, jeżeli jak przyjmowałam te wszystkie e, personalizowane zamówienia, no to one, ludzie mówili mi, czego chcą, tak? Mówili mi, że o, chcę tematykę, nie wiem, cowboy, chcę tematykę, e, nie wiem, jakąś cukierkową, wróżki. I robiłam to, co klient chciał. E, A teraz na market mogę zrobić to, co ja chcę, co mi się podoba, wzory, które są według mnie ciekawe, więc właśnie bardzo na to się cieszę, że będę robiła to, co wygląda fajnie, co mi się podoba. E, No i to jest e, super. No i tak jak mówię, praca na etacie przynosi Ci ten stały dochód, masz ten spokój, a je- jak masz swój biznes, to jednak, e, zwłaszcza taki, gdzie no nie wiesz, ile zarobisz w konkretnym miesiącu. Jeden miesiąc będzie, będziesz miał większy przychód, drugi miesiąc będziesz miał mniejszy przychód, ale też no, na pewno będzie mnie to kosztowało dużo więcej pracy niż e, praca na etacie, ponieważ no, cały research na temat tego, co przygotowywać, jakie produkty, szukanie przepisów, eksperymentowanie z tymi przepisami, samo, wiecie, tworzenie tych ciastek, e, pieczenie, dekorowanie, sprzątanie tej kuchni, pakowanie tych ciastek. Powiem Wam, że zrobiłam e, zamówienie, ogłosiłam się na osiedlowej grupie na e, Back to School, ciasteczka Back to School, bo od wczoraj dzieci u nas już do szkoły wróciły i dostałam sporo zamówień. Dostałam, powiem Wam, chyba miałam dwadzieścia siedem zamówień, co jest dość dużo. A, więc byłam pozytywnie zaskoczona. E, I powiem Wam, że ludzie do mnie pisali jeszcze później, czy jeszcze mam, czy jeszcze mam. I ja już po prostu przestałam przyjmować zamówienia, ponieważ wiedziałam, że się nie wyrobię. E, więc e, już robiąc to i potem e, pakując, jakby, mm, poczekajcie, zakręciłam się. Co chciałam powiedzieć? Chciałam powiedzieć, że e, nawet pakowanie zaskakująco dużo czasu zabrało. Ja powiem Wam, że zajęło mi trzy godziny, Trzy godziny zajęło mi tylko zapakowanie tych zamówień, a potem jeszcze chcąc, wiecie, jeszcze zachęcić tego klienta, ja powiedziałam, wiecie co, ja wam dostarczę, wszyscy jesteśmy na osiedlu, ja dostarczę wam te ciastka, nie musicie nawet przychodzić do mnie do domu ich odbierać. Dwie godziny rozwoziłam te ciastka. Moje osiedle jest bardzo duże. Dwie godziny rozwoziłam te ciastka, więc naprawdę e, mając swój własny biznes, e, na pewno dużo więcej czasu trzeba poświęcić e, temu. I coś w tym jest, że nie chcesz pracować e, od dziewiątej do piątej, no to masz swój własny biznes i pracujesz dwadzieścia cztery na siedem. E, bo nawet teraz czasami siedzę na kanapie i wiecie, scrolluję ciastka różne, patrzę, jakie są nowości, patrzę, jakie można zamówić fajne opakowania, ale no sprawia mi to przyjemność, więc to nie jest taki duży problem, ponieważ no dla mnie to jest fun, więc fajnie, ale powiem Wam kolejny aspekt e, social media. Tworzenie kontentu na social media to też jest tak pracochłonne. Ja mam nowy szacunek dla em, ludzi, którzy właśnie są, em, mm, jak to się nazywa? No wiecie, co tworzą na Instagram, mm, y, digital creators. E, to naprawdę zdjęcia to zdjęcia, ale niestety zdjęcia to już nie wystarczą, trzeba robić te filmiki, te reelsy i zdecydowanie reelsy cieszą się większą popularnością, co zauważyłam, więc no będę musiała też się tym zająć i jest mi trochę trudno robić e, ju-, dużo YouTube'a i Instagram YouTube'owy, który bardzo mało się tam dzieje, ja wiem, przepraszam. Jak ogarnę swoje życie, to tam też się będzie więcej działo. E, no i mówię, i teraz Instagram jeszcze ciastkowy. Swoją drogą, jak interesują Was ciasteczka, wpadajcie na mój, e, Instagram ciastkowy. Tutaj go gdzieś napiszę, jak się nazywa. E, no i tak. E, więc, e, dobra, to nie chcę, żeby ten film był za długi. Więc no podsumowując, straciłam swoją pracę po ośmiu latach, ale nie ma smutku. To są, to jest nowy początek, to jest, e, nowy, ciekawy rozdział dla mnie. E, sprzedaliśmy dom, jupi, super. No i teraz, e, tworzymy ciastka, robimy markety, będzie ekscytująco, będzie content marketowy, ciastkowy, więc no bardzo Was, <laughs> przepraszam, jak Was to nie interesuje, ale troszeczkę ciasteczek teraz będzie, bo wiecie, ten kanał jest lifestyle'owy, to jest jakby moje życie, mój pamiętnik, no i moje życie obecnie, y, wygląda tak, że będę robiła ciasteczka, będę robiła ryneczki, e, no i to jest to, co będę pokazywała. Oczywiście Floryda będzie też, e, ale no chwilowo, e, troszeczkę zmieniamy tempo i idziemy w ciasteczka. No i jeszcze raz chciałam Wam podziękować za pozytywny odbiór, e, Bartka filmu. E, Bartek już myśli o kolejnym filmie. Nie wiem, czy jest gotowy na swój własny kanał, e, ale na pewno jeszcze Bartka tutaj zobaczycie. To już jest wszystko, czym chciałam się podzielić. Taki krótki update, e, takie najważniejsze rzeczy z tych ostatnich tygodni. No i tyle, kochani. Naprawdę jeszcze raz przepraszam za brak filmów. Mam nadzieję, że się poprawię. <laughs> Nie obiecuję, ale spróbuję. No i mam nadzieję, że widzimy się już w kolejnym filmie. Do zobaczenia, pa pa!